Cześć, tu Dawid z tej strony, witam Was wszystkich serdecznie w trzecim odcinku, w którym skupimy się na zaprogramowaniu kilku funkcji do naszego ściągacza internetowego. Funkcje te będą i praktycznie jedną funkcjonalność dodamy do naszej aplikacji. Bodajże będzie to skancelowanie, czyli anulowanie naszego ściągania. Co musimy zrobić, to po prostu skopiować i wkleić jeszcze raz przycisk, który będzie naszym drugim przyciskiem. Trochę je przesuniemy. Wow. Ten zmienimy na anuluj. Tak, anuluj. I on będzie enabled false. Enabled false. Ponieważ nie chcemy, aby on działał, jak zobaczycie zaraz, przy starcie, aby on był nieaktywny, bo chcemy skancelować, czyli anulować naszą operację dopiero wtedy, kiedy zaczniemy coś pobierać. Tutaj wkleję od razu, zamknę moją aplikację i od razu wkleję, aby nasz tekst zawsze był ten, co nie będzie mnie zmuszało do kopiowania cały czas i wklejania tego adresu internetowego do naszego pliku testowego 100 megabajtowego. Więc tak, anuluj. Jak tylko ściąganie się zacznie, chcemy, aby nasz button 1 enabled był true. Przepraszam, nie button 1, tylko button 2, czyli nasz przycisk 2, czyli ten, który będzie anulował. I zaraz tylko jak ściąganie się skończy, chcemy, aby button 2 enabled równał się false, czyli chcemy, aby był nieaktywny więcej. Więc co tutaj robimy w button 2? Po pierwsze, nasz klient internetowy musi się stać publiczną zmienną, czyli przeniesiemy go tutaj public, zmienimy go na publiczny ten, tutaj weźmiemy o klienta, przeniesiemy to, wyłączymy, skasujemy tą linię kodu i zapiszemy, włączymy program, zobaczymy, czy nie ma żadnych błędów. Nie ma żadnych błędów, świetnie. Co teraz zrobiliśmy, to przenieśliśmy to naszą zmienną client, czyli tego klienta internetowego, aby był publiczną zmienną w tej klasie. W sumie może być private, bo to będzie w tej klasie będzie dostępny, ale jest ponad wszystkie te funkcje, jest na równi z tymi funkcjami, czyli będzie dostępny przez wszystkie te funkcje. Co musimy w przycisku drugim zrobić, to jest client cancel asynchronous, czyli skasuj Wszystkie asynchronous, wszystkie akcje, wszystkie procesy, które zostały stworzone przez klienta internetowego. Co tutaj musimy zrobić, to if, jeżeli cancelled, cancelled chyba będzie bool, yeah, jeśli równa się true, to musimy wyświetlić wiadomość, ale to będzie błąd, to tutaj skopiujemy od razu, nie chce mi się tego przepisywać. Skopiujemy i tylko zmienimy tutaj anulowano ściąganie pliku. Anulowano ściąganie pliku. A jeśli nie jest skancelowane, tylko jest wszystko ok, to będzie ściągnięto plik. Nigdy tego nie testowałem, więc teraz będzie pierwszy raz, który to przetestuję. Pobierz. Chcę zapisać jako 100 MB 6.zip. Save. Ściąga 2, 3, 4, 5, 6. Poczekamy do 50%, czyli ściąganie się wszystko odbywa w tym. Anuluj. Anulowano ściąganie pliku. OK. Ale wszystko się zatrzymało jak gdyby na tych procentach. Zobaczymy, jak tam nasz plik. Jak widzicie, w przeciągu w 31%, czyli 30 MB ściągnęło około, czyli wszystko się zgadza. Skasujemy te wszystkie pliki, żeby nie przeszkadzały nam w tym folderze. Wszystko by się zgadzało, ale jak zauważyliście, jeszcze raz to zrobię, zapiszę go jako plik, ups, plik zip. Ściąga tutaj, przycisnę anuluj, anulowano ściąganie pliku, ale nic się nie wyczyściło, czyli dalej jest 22%, tak jakby ściągało, ale powoli szło. Więc co musimy zrobić, to jest podczas tego przyciśnięcia tego przycisku anulujemy wszystko, to trafia do tego, że do tej funkcji, która jest wywołana, kiedy ściąganie się skończyło, ponieważ skończyliśmy ściąganie jak gdyby pliku, anulowaliśmy je. Więc co musimy zrobić tutaj, to jest po prostu progress bar 1 value zmienić na 0, a także label 1.text zmienić na nic, czyli na puste, czyli dwa tylko cudzysłowia i tyle. Teraz jak uruchomimy nasz program i pobierzemy to, plik.zip nam tutaj pobiera.
Anulujemy, anulowano ściąganie pliku, ok, pół, ale wyczyszczono. Przypuśćmy, że tam jakiś plik zaczęliśmy ściągać, ale nie chcemy, żeby on się skończył ściągać, więc go anulujemy. Tak jak na przykład powiedzmy 1-gigowy plik byśmy ściągali, teraz testowy, ale nie chcielibyśmy go ściągać do końca, więc go anulujemy. Jest to ciekawa opcja, pokazuje też, jak robić to, jak przenieść klienta, aby był dostępny w obszarach klasy naszej tutaj klasy Form 1, abyśmy mogli go używać też w innych funkcjach. Nad czym teraz się skupimy, co pomyślałem też od razu szybciutko, to jest jak wklejamy link, klikamy pobierz, to chcemy, aby te 100 megabajtów .zip od razu było jako nazwa naszego pliku w tym okienku. Więc co musimy zrobić, to tylko tutaj stworzyć nową zmienną string. Otwieramy kwadratowy nawias, zamykamy, co nam pozwoli na stworzenie array. Nie wiem, jak jest array po polsku. Kilka obiektów w jednym tym, jak gdyby listę taką. I to będzie temp, temporary, czyli tymczasowa lista, w której zrobimy link kropka split, czyli rozdziel nam na tym znaku nam proszę porozdzielać. I string kolejny tworzymy, nazwa pliku, tak, nazwa naszego pliku będzie równa ostatniej, jakby ostatniej pozycji tego ostatniego elementu tej array. Już patrzę tylko po polsku, jaki jest Polish. Jak się nazywa array? Szyk. W szyku. Macierz, tablica. Wow, nawet nie wiedziałem. Czyli jak gdyby w tym array ostatni element tej naszej listy chcemy jako nazwę pliku, czyli te 100 megabajtów.zip chcemy jako nazwę naszego pliku. Więc co robimy, to jest temp, otwieramy i teraz temp.length, czyli długość tej naszej tej, minus 1 i zamykamy kwadratowy nawias, średnik. I co to nam da? To nam zwróci ostatni element tej listy. Czemu długość razy minus 1? Ponieważ elementy tego zaczynają się od zera, a wartość tutaj, długość tej jest zwracana, jak gdyby, jeśli będzie jeden element, to zwróci nam 1, a tak naprawdę chcemy 0.
Więc dlatego jestem -1. Więc mamy nazwę pliku i teraz co robimy, to save file dialog file name i to się równa nazwa pliku. Mam nadzieję, że to jest poprawnie, o ile pamiętam. Uruchomimy, pobierz, mamy 100 MB, ale nie jako zip, więc zapiszemy. Zobaczymy, jak ściąga. Ściąga nam jako zip actually. Ściąga nam jako zip, więc wszystko jest poprawnie. Automatycznie dodaje rozszerzenie pliku jak gdyby. O. Ściągnięto plik, ok. Świetnie. Mała, fajna funkcja jak gdyby tego naszego programu. Co jeszcze możemy zrobić szybciutko, to jest jak gdyby tutaj zamiast nazwy pliku to od razu przenieść to, po co mamy tworzyć kolejną zmienną i tak dalej. Możemy od razu przenieść to, skasować tą linię kodu i w taki sam sposób będzie się zachowywał nasz program. 100 MB jest tutaj. Czy chcesz, oto 100 MB już istnieje, czy chcesz go zapisać ponownie? Tak. Tym razem anulujemy. Anulowano, wyczyszczono. Pięknie, ładnie nasz program działa. Więc to wszystko jak w tym trzecim naszym odcinku. W następnym odcinku jeszcze nie wiem, co nagram. Może zaczniemy jakiś inny program, bardziej skomplikowany, a jak na razie to wszystko i zapraszam do czwartego odcinka.